Witam Was, moi kochani, na moim śląskim kanale Słodki Smak Pasji. Dzisiaj mundowo kapusta z grzybami, którą już od lot robię na Wigilię i zaproszę Was na przepis. I tak, kto tu jest nowy na moim kanale, to nie zapomnijcie o subskrypcji, o lajkowaniu, co mnie bardzo cieszy. Samą trzydzieści deko suszonych grzybów, które zalewam gorącą wodą i przez noc zostawiam je do namoczenia.
Potrzebujemy pół kilo kiszonej kapusty, mam już tu odciśnięto. Tutaj mam już odcedzone grzyby, pokrojone. Tej wody po tych grzybach nie wylewamy, bo w tym będziemy warzyć ta nasza kapusta. Jedna dużo pokrojono cebula, szczypta soli, trochę oleju, pieprz, sól do smaku. Zaczynamy od uwarzenia kapusty, czyli do tej wody po tych grzybach wciepujemy nasza kapusta kiszoną. Wciepujemy dwa liście laurowe i warza ją na małym ogniu, aż trochę ta woda odparuje. W tym czasie na patelnię dajemy trochę oleju albo masła i zeszklemy trochę naszą cebulę.
W tym czasie nie zapomnimy też jeszcze o kapuście, trzeba ją też tam parę razy przemieszać.
I tak, do przygotowanej kapusty dodajemy przesmażoną cebulkę. Dodajemy suszone grzyby, pieprzu, soli i szczypta cukru. I wszystko dobrze mieszamy. Wszystko razem jeszcze podduszymy i doprawimy jeszcze do smaku, jak coś brakuje.
I tu jest moja kapusta z grzybami już fertig, jest przepyszno i zapraszam do wykorzystania przepisu.